Macie jeszcze spakowanych prezentów i macie coś małego, totalnie zróbcie to. Jak wam idzie pakowanie prezentów? Mnie, szczerze powiedziawszy, raz lepiej, raz gorzej. Tutaj udało mi się zapakować taki mniejszy podarek całkiem ładnie. Jeszcze tylko ten sznur zawiązać i będzie wszystko ideolo. A czasem gorzej, jak w przypadku tego prezentu, gdzie trzeba namęczyć się bardzo długo, a efekt i tak nie jest do końca zadowalający. No ale nie ma co się oszukiwać, z tymi dużymi jest ciężej, ciężej je zapakować, żeby były ładnie. Ale znalazłem fajny sposób na Instagramie i właśnie go teraz przetestujemy. I won't let go. O, w ogóle widzieliście już prawie 100 tysięcy, także wbijać i dobijać do 100 tysięcy. Będzie mi mega miło. Zaczynamy od początku. Czy ten kawałek nam wystarczy? Muszę zobaczyć, jak tu od góry się zagina całkiem sporo. Po bokach też jest sporo. Dobra, powinno nam to wystarczyć, ten fragment papieru. Zaczynamy od zgięcia tu. Od góry. O, nie uciekaj mi, proszę cię. A? Przed chwilą bardzo podobnie pakowałem swój, tylko że troszkę no, nie szedłem już tak daleko, jak oni tam poszli. Dobra, czekaj, tu sobie zagniemy. Tu sobie zagina. A to daje tu. I cyk. Druga strona. To do środka. No, widzicie, mało gięty jest ten mój papier, niestety. I sztywny. Do ścianki. Cyk. I pyk. Czarna magia, słuchajcie. Ale ona chyba to robi już później po prostu tak. Druga strona też już nam idzie sobie tak. Dobra. Dobra. Zrobimy sobie tu do środka. I jeszcze wygląda to kozacko.